Cześć, witam Cię serdecznie. Chcesz wiedzieć, jakie perfumy nosić tej zimy, aby łapać komplementy od obcych ludzi? Obejrzyj ten film. Zapachy zimowe zdecydowanie różnią się od tych letnich. Są cięższe, bardziej intensywne i charakteryzują się cieplejszymi nutami. Znajdziesz w nich o wiele więcej nut drzewnych, korzennych i przyprawowych. Często zawierają w sobie większe stężenie olejków zapachowych, dzięki czemu są trwalsze. A to wszystko po to, aby pachniały dłużej podczas zimowych dni z mroźną pogodą. Zapach uwalnia się pod wpływem temperatury, zarówno naszego ciała, jak i otoczenia. Więc naturalnie latem perfumy mogą mieć mniejsze stężenie ekstraktów, a zimą powinny mieć większe. Podczas obecnej pory roku postaw na perfumy z wyraźnymi nutami bazowymi, takimi jak drzewa, wanilia, skóra czy tytoń. To one nadadzą zapachowi zmysłowego wydźwięku. No i oczywiście tak jak w przypadku ubioru, i tutaj kieruj się zasadą spójności życiowej. Zastanów się, czy dobrze będzie on współgrał z Twoim stylem. Niezależnie od tego, czy jest to elegancja i klasyka w wydaniu formalnym, czy bardziej casualowym, dopasuj perfumy do siebie. To, co zaraz Ci przedstawię, to moje propozycje. Oczywiście świat perfum jest ogromny. Mamy zarówno perfumy bardziej popularne, dostępne w perfumeriach, jak i te niszowe. Oczywiście nie wąchałem wszystkich perfum, które istnieją, więc bardzo chętnie usłyszę Twoją opinię i propozycje ciekawych zapachów. Każdy z nas ma swój gust i to, co odpowiada mi, może nie odpowiadać Tobie. Dlatego pomyślałem, że urządzimy głosowanie. W komentarzu wpiszę nazwy tych 5 propozycji zimowych zapachów, które będę omawiał. Wrzuć pod komentarzem łapkę w górę, jeśli dany zapach Ci się podoba. Natomiast jeśli masz swoją propozycję, to śmiało dodaj ją jako osobny komentarz i niech inni ocenią lajkami ten zapach. Zobaczymy, który perfum otrzyma tytuł najlepszego zimowego zapachu wybranego przez Was. Zacznijmy od Viktor & Rolf Spice Bomb Extreme. Prawdziwa bomba zapachowa, wybuchająca z bardzo dużą mocą i intensywnością. Dwa psiknięcia spokojnie wystarczą, aby było czuć od Ciebie zapach z daleka. Jest to perfum bardzo charakterystyczny, powiedziałbym, że jedyny w swoim rodzaju. Ogólnie wszystkie Spice Bomby są nietypowymi zapachami, ale ten wyróżnia się jako typowo zimowy, słodko-gorzki. Podkreślałbym, że jest to typowo zapach na obecną porę roku. Nie polecam stosować go wiosną i latem.
Również powiedziałbym, że jest bardziej dojrzały niż standardowy Spice Bomb. Zbiera bardzo dobre opinie, zarówno od mężczyzn, jak i od kobiet. Zdecydowanie jest to zapach, przy którym jeśli idziesz ulicą, to ludzie będą zastanawiali się, czym się dzisiaj psikałeś. Jeśli chodzi o zastosowanie, to uznałbym, że jest dość uniwersalny. Może być używany jako zapach codzienny, na spacer, w dzień, jak i randkę na wieczór. Jedynie uważałbym przy noszeniu go do biura. Może być trochę zbyt ciężki i wyrazisty dla współpracowników, zwłaszcza jeśli zaaplikujesz go za dużo. Drugim zapachem będzie Tom Ford Black Orchid. Specyficzne połączenie czekolady i nut kwiatowych. Zdecydowanie nie dla każdego, ale warto spróbować, bo jeśli wpasuje się w Twoje gusta, to go pokochasz. Powiedziałbym, że głęboki i dość ciężki. Zdecydowanie zapach zimowy, długo wyczuwalny i odpowiedni, jeśli chcesz się wyróżnić. Ok, idąc dalej mamy Fahrenheit Le Parfum. Bardzo prawdopodobne jest to, że kojarzysz Fahrenheita. Bardzo charakterystyczny zapach, jak żaden inny, klasyczny i męski. Powiedziałbym nawet, że dość ikoniczny, bo jego pierwsza, oryginalna wersja została wypuszczona w 1988 roku. Zapach dobrze mi znany, ponieważ mój tata swego czasu używał go na co dzień. Niektórzy go uwielbiają, inni wyczuwają w nim nuty stacji benzynowej. No i tutaj wchodzi do gry wersja Le Parfum. Bardzo męski, charakterystyczny, ale nieco słodszy zapach. Tak jakby wziąć tą nutę benzyny i wstawić w jej miejsce nutę wanilii, która jest bardziej delikatna i słodsza. Polecam ten zapach dla starszych mężczyzn, ponieważ oceniłbym go jako dość poważny. Givenchy Gentleman Reserve Privé. W tym przypadku nazwa mówi sama za siebie. Nosząc ten perfum, będziesz pachniał jak gentleman w zimowy wieczór. Bardzo elegancki i męski zapach, dość podobny do Dior Homme Intense. Znajdziesz w nim nuty whisky i bergamotki. Fajny, zimowy zapach, który pasuje do formalnych stylizacji. Idealny na randkę, wieczorne wyjście do restauracji czy na przykład do teatru. No i ostatnia dzisiejsza propozycja to Tom Ford Tobacco Vanilla. Jak sama nazwa mówi, główne nuty to tytoń i wanilia, czyli połączenie mocnego, gorzkiego zapachu tytoniu i delikatniejszej, słodszej nuty wanilii. Dzięki temu te zapachy idealnie się uzupełniają i tworzą świetne połączenie. Zapach zimowy, męski, elegancki, mocno wyczuwalny i długo utrzymujący się na skórze.
Zdecydowanie powiedziałbym, że ewoluuje i zmienia się z czasem, zupełnie inaczej pachnąc na początku i zupełnie inaczej po 4-6 godzinach. Nie każdemu będzie się podobał, ale jeśli będziesz go używał, to zdecydowanie przyciągniesz uwagę do swojej osoby. Ok, to było 5 propozycji ode mnie. Bardzo chętnie usłyszę w komentarzu Twoją opinię i tak jak już mówiłem, koniecznie weź udział w głosowaniu. Sprawdźmy, który z perfum jest najlepszy.